Cześć, witam Was na kanale Kreatywnie i Twórczo i w dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was przepis na masę papierową połączony również z takim DIY wazonikiem w stylu znowu Indie Kit, bo teraz dużo rzeczy w tym stylu możecie zauważyć na moim kanale. I zaczniemy oczywiście od przygotowania tej masy papierowej, więc najpierw przygotujcie sobie takie ścinki papierowe. Wsadźcie je do jakiegoś blendera, jakiejś rozdrabniającej maszynki i rozdrabniajcie ten papier tak długo, aż uzyskacie taki bardzo delikatny puch. To jest ważne, bo wtedy po prostu masa będzie gładsza i będzie się Wam z niej lepiej tworzyło. Teraz do 50 gram kleju takiego białego PVA dodajemy 2-3 łyżki skrobi kukurydzianej oraz jedną łyżkę soli. Następnie do tego jeszcze dodajemy jedną łyżkę octu i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Całość mieszamy. I do takiej gładkiej, wymieszanej masy dodajemy jedną łyżkę dowolnego oleju roślinnego. I teraz do tej gładkiej masy dodajemy po prostu nasz puch papierowy, ja to tak nazwę, i wyrabiamy. Jeżeli chodzi o to, ile przygotować tego papieru, to ja bym to określiła po prostu tyle, ile Wam tego zabierze ta Wasza masa. Tego się tak nie da za bardzo wyliczyć, ale wydaje mi się, że takie około półtora kartki A4, jedna cała kartka A4,5, bo masa jest dosyć klejąca, więc jeżeli nie chcecie aż tyle, żeby Wam wyszło tej masy, bo wydaje mi się, że na wazonik spokojnie wystarczy połowa, to po prostu podzielcie wszystkie składniki przez 2 i wtedy będziecie mogli użyć mniej papieru. A na ekranie możecie już zobaczyć taką formę, którą ja przygotowałam z folii aluminiowej. Jest to taki wazonik. W środku tej folii aluminiowej są chusteczki, jakieś skrawki papieru i w ten sposób właśnie zrobiłam sobie formę, która ułatwi mi teraz tworzenie wazonu. Pamiętajcie, że podczas tworzenia tej formy w folii aluminiowej należy użyć tego, co będzie Wam potem łatwo wyciągnąć, gdy już wazon zastygnie i stwardnieje. Czyli właśnie najlepsze są chusteczki, folia aluminiowa, bo to są takie rzeczy, które łatwo można wyciągnąć, łatwo je można też podrzeć na mniejsze kawałki i z tym totalnie nie ma problemu. I teraz, jak widzicie, obklejam całość masą papierową, wygładzam brzegi i masa, jak widzicie, sprawdza się naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Ja robiłam ten przepis pierwszy raz i byłam bardzo zaskoczona tym, jak świetnie ona działa. Naprawdę zachowuje się tak jak ta kupna. Ewentualnie może być troszkę bardziej na przykład klejąca albo twardsza, ale wtedy zawsze można lekko podmanewrować ze składnikami. I taki ulepiony wazon zostawiamy do wyschnięcia na około 15 godzin, całą dobę, całą noc, coś w tym stylu, aż po prostu będziecie widzieli, że jest on cały twardy i suchy. I tak jak widzicie tutaj u mnie jest on mega twardy, naprawdę jakby był z jakiejś gliny. Jest to super, super materiał, mega mogę go polecić. I teraz zabieramy się już za malowanie naszego wazonu i do tego ja przygotowałam dwa kolory. Jeden to jest taki pastelowy, miętowy zielony, jak widzicie tutaj, i drugi to jest taki ciemny zielony. I zamysł na to jest taki, że cały wazon będzie zielony, a takie wzorki wykonam właśnie z tego jasnego, miętowego zielonego. I tutaj po boku wklejam Wam grafikę z Pinteresta, którą się inspirowałam i dzięki której wpadłam na pomysł, żeby właśnie tak ozdobić ten wazon.
I tak się prezentuje gotowy, już pomalowany farbami akrylowymi wazon. On schnie dosyć szybko, bo około, wydaje mi się, że pół godziny jest już całkowicie suchy, więc te farby akrylowe nie potrzebują już tak dużo czasu jak cały wazon. I oprócz tego, że może on właśnie służyć jako taki wazonik, ja mam tutaj takie sztuczne kwiaty, to może on również służyć jako jakiś pojemnik na ołówki, na pędzle do makijażu, na jakieś cienkopisy, co tylko chcecie, to wszystko zależy od Was. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że odtworzycie ten przepis. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!